Siemanko, z tej strony Gruby i dzisiaj zrobimy sobie śniadanie o szesnastej, tak. Dobra, teraz pytanie, co będziemy potrzebować do tostów? Chleb, ser, kiełbasa, maga, pomidor. Ups, to nie do tego przepisu, sorry. O, elegancko pokroiło się. Dobra, teraz pokroimy nasz ser na plasterki, pamiętajcie. Chyba jakaś mozzarella mi się wydaje. Cyk. No, dajmy sobie tak dwa i pół plasterka, wiadomo, nie będziemy żałować. Zamykamy nasz ser. I co? Wydaje mi się, że teraz tak. Bierzemy kromkę, kromkę, bierzemy, kładziemy na nią ser, trochę pomidora, cyk, kiełbasę. O, tak zrobionego tosta wsadzimy sobie teraz do tostera. A, zapomniałem, no tak, bo to będzie szybciutki, szybciutki tościk. To walimy, nie żałujemy. Dobra. Nasz tościk ląduje w tosterze. Zamykamy. Toster nastawiamy na dwieście pięćdziesiąt stopni, żeby szybko było. Ciekawostka na dziś ode mnie, od Grubego. Wiecie, skąd jest mleko? Z krowy. Koniec ciekawostek na dziś. Dobra, już tu zaczęło pachnieć plastikiem. Wydaje mi się, że jest gotowe. Kurde, a, gorące. Poproszę bardzo, żeby nie było, że ustawiane. O fuck. Kurwa, za szybkie te tosta, aż się dwa zrobiły.
I've been walking in the moonlight looking for you. I got nobody but my shadow to get me through. So put your lips on my scars and teach me to love. Give my
I w sumie kończąc odcinek o szybciutkich tostach, no to co, ja wam dziękuję i siema. Hello.
I need more of you.